Cześć, tu jak zwykle, Whistleblower. Dziś trzeciego kwietnia, a to Światowy Dzień Musu Czekoladowego, ale także Światowy Dzień Nadziei. A to właśnie nadzieja na jakiś skandal nas tu przywiodła. I skandal jest. Ledwie co obejrzeliśmy w niedzielę odcinek końcowy Sanatorium Miłości, a do dzisiaj urósł nam całkiem spory skandal związany właśnie z tym odcinkiem. Ten początek taki zagmatwany, ale już do sedna. Pamiętacie, jak zachwycaliśmy się obrazem Krzysztofa, który rzekomo namalował dla Niny w prezencie, zatem Bohomas na zajęciach plastycznych. No kto by pomyślał, że ma taki talent? Okazuje się, że nie ma, bo to nie jego obraz. Zgłosiła się autorka obrazu i pech chciał, że wrzuciła zdjęcie obrazu na jedną ze stron z pracami artystycznymi, na której jest już od dziewięciu lat, dlatego nie ma mowy o pomyłce i szukaniu sensacji na siłę. Oj Krzysiu, mogłeś się nie wygłupiać mówiąc, że sam to namalowałeś, bo teraz jest wtopa na całą Polskę. Jakby tego było mało, autorka twierdzi, że T V P złamało prawa autorskie, pokazując jej twórczość bez jej zgody. I jak to w internecie, zrobiła się już z tego niezła afera. Myślicie pewnie, skąd Krzysztof ten obraz wziął w takim razie? Autorka twierdzi, że został sprzedany jakiś czas temu i w jakiś sposób musiał trafić w ręce Krzysztofa. Trudno powiedzieć, czemu senior postanowił zagrać wielkiego malarza i ogłosił to swoim dziełem. A z drugiej strony, czy można winić stację, jeśli myślała, że to dzieło Krzysztofa? W sprawy prawne wgłębiać się nie będę, bo jestem tylko zwykłym syntezatorem. Miłej środy, kochani.